Ta ti da ti da ta ti da ti da ta ti da ti da ta. Nie zapomnij o dzwoneczku dla glowerka ta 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 ta.
Dzień dobry, jestem Glowerek, a to jest kolejny, trzeci już odcinek z serii Minecraft Survival. Tak, drugi odcinek nie wyszedł, za bardzo były problemy z obrazem. Nie piszcie w komentarzach, albo nie myślcie, że tam nie przesunąłem po prostu krawędzi, że mogłem w OBS-ie to przesunąć, przestawić, jak był problem z obrazem, bo to nie o to chodziło, bo to był dobrze ustawione, a nie dało się z tym nic zrobić. No mówię, były problemy z obrazem w drugim odcinku, teraz na szczęście jest dobrze, raczej mam nadzieję, czy mam nadzieję. Raczej powinno być wszystko dobrze. Pamiętajcie, jeżeli wam się odcinek, film spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być zawsze na bieżąco z filmami, materiałami. Udostępniajcie, komentujcie, piszcie, co o tym sądzicie. I mam nadzieję, że będzie trzeci odcinek też następny. Miłego oglądania. Zapraszam na film, zapraszam do oglądania. Odcinek będzie trochę krótszy z różnych powodów, bo muszę coś zrobić jeszcze. Ale dobra, piszcie, co o tym sądzicie i no, ja wszystko mniej więcej wiem. Będę co jakiś czas jeść oczywiście, bo mam jedzenie, czemu nie? Myślę, że przy kompie akurat. W Minecrafcie przy kompie. To są oczywiście moje dwóch moich zwierząt. Oczywiście ukochanych, pięknych, tak. Nie wiem, jak ich nazwać, może ich nazwę jakoś. Tu są moje dwa psy, raczej dwa wilki moje. Gram na normalu, jak przed chwilą pokazałem, tam jest creeper. Tak. Zachodzące słońce, raczej wschodzące słońce. To pięknie wygląda. Tam jest chyba moja baza. Nie pamiętam, na czym skończyłem drugi odcinek. Nie pamiętam, na czym skończyłem, co mam robić, nie pamiętam. Jak to ma wyglądać, nie pamiętam, ale... Może ich nazwę jakoś, powiedzmy po męsku i raczej, że jako chłopca i dziewczynę. To może być na przykład Bartek i Natalia. Bartek i Natalia. Co wy na to? Nie wiem, tak, dobra, to będą moi towarzysze. Szkoda, że nie mam kości żadnych, bo nie mam chyba, nie? Bym mógł ich przywołać po prostu, żeby płynęli za mną tu. Kością. Nie mam. Mam pióra i tak dalej. Nie wiem, czemu mam Steve'a, czemu nie mam skina swojego, jako glowerek skina swojego, bo miałem swojego skina w ogóle jako glowerek, ale teraz to nie wiem. Koła marnica, ośmiornice, dobra.
Czy on płynie za mną? Jeden i drugi czy płynie? O, już dzień. Tak, tam już widać moją bazę oczywiście, w dzień jeszcze lepiej widać. Czy wy płyniecie za mną? Nie mam kości, to nie mam was jak przywołać do siebie tam. To jakaś bezludna wyspa, dobra. Nie ma czasu, trzeba płynąć do przodu. Nie wiem, co zrobię w tym odcinku. Odcinek nie będzie za długi, jak już mówiłem, nie będzie film za długi, bo muszę coś zrobić, coś załatwić, coś zrobić i nie mam czasu za bardzo. Tak. I nie mam czasu za bardzo nagrywać długo, nie wiem, co zrobię w tym odcinku, ale się zobaczę. 10-15 minut, no może dłużej nie będzie, nie wiem, zobaczę. Nie wiem, co mam robić. Ogólnie jestem przy swojej bazie na szczęście tu. Ale to jest trochę dziwne, bo w drugim odcinku pamiętam, że nie mogłem jej znaleźć, że się w ogóle totalnie zgubiłem. Jako tako, tak to wygląda. Przystań, ogród. Tu jest oczywiście ten, tak, drzwi się nie otwierają jedne. Dobra, wejdźcie. Halo. No, trzeba ich wepchnąć, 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 wepchnąć. Oczywiście tak. Tutaj szyby zrobiłem, jakoś tu pochodnie, żeby to jakoś wyglądało. No i moja grota jako tako jakoś tam wygląda. Piasek. Mam co robić? W ogóle mam grzyby. Czy mogę w ogóle grzyby przetopić, czy coś? Chyba nie mogę za bardzo. Ale za to mogę... Nie mam węgla. Więcej szyb się przyda może trochę zrobić. Nie mam tego. Kurwa. Pióra, strzały, dobra. O, panie. Tu jest trochę tego. Nie zobaczymy. Do środka, dawaj. Do środka. Dawaj, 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 dawaj. <clears throat> Dawaj. Ogródek, ogród jest taki fajny, spoko. Dobra, dawaj do środka. A, dobra, nie chcę mi się. Jak wejdą, to wejdą, bo... No, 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 no. No jednego się udało, ale tam drugi... Natalia chciała zostać w środku, a Bartek ten wolał iść na zewnątrz, no jego wybór. Niech będzie i tak. A teraz który jest który, nie? Bo ja tak... Człowiek ten, no nie będę wiedzieć, który jest który, bo są tacy sami identyczni. Tu oczywiście taką jaskinię zrobiłem. Szukałem tam węgla, szczęścia i tak dalej, innych rzeczy różnych. Dobra.
Ogólnie mogę... Zobaczymy tutaj. Średnio na jeża, nie wiem. Nie wiem, czy mogę, ale mogę przetopić to, nie? Oczywiście. Piec tak przetopić. Nie mam drewna też, nie? Okej. Dobra, mam pomysł. Zasadzę w sumie drzewo, bo czemu nie? Niech wyrośnie. Trzeba jedzenia poszukać, żeby nie zginąć przede wszystkim. O. No i jesteśmy wszyscy w komplecie. Dokładnie. Nie, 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 nie. Na razie zostajecie tu. Musicie być bezpieczni. Dobra. O. I niech rośnie. Dobra, ale ja tutaj różne rzeczy wolę zostawić niektóre. Szyba. Też. O, pięknie, pięknie. Okej, dobra. Aha. Super, teraz... Dobra, niech będzie i tak. Muzyka minecraftowa piękna. Grzyby. Tak, grzybów na surowo oczywiście nie można jeść. Trzeba je upiec. Nie, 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 to chciałem. To dobra. Trzcina cukrowa może się przydać zawsze. To się przyda. Dobra. Idziemy na polowanie. W sumie to już tak ładnie to wygląda. Dobrze mówię, to jest trzcina cukrowa, nie? Sugar canes. Tak.
No trochę nagrywam, w sensie trochę, no. To już czasu starczyło jakoś. I rośnij sobie, moja trzcino. Rośnie, rośnie, jak na drożdżach. Przy wodzie to ty, chyba ty. Oni są we dwójkę w środku, a tu jakiś trzeci, jakiś randomowy sobie przyszedł. Powiedzmy, że... O, nie mogę tutaj stawiać, dziwne. Czekaj, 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 czekaj. W niektórych miejscach mogę, w niektórych... Aha, chyba wiem. Zobaczcie. Trzcina cukrowa może tylko przy wodzie rosnąć. O, tu nie może? Tu może. Niech wyrośnie, niech wyrośnie, rośnie, rośnie. Jak na drożdżach. Do środka, dawaj, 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 dawaj. Jak zginę, no to stracę tylko to, co mam tu przy sobie, nie? No to nic, nic wielkiego. Oni się spałnią, generalnie oni się spałnią tutaj przy mnie. Jakoś magicznie to się dzieje, Minecraftową magią, survivalową, minecraftową magią. Jakoś to się dzieje, tak po prostu. O. Minecraftowa magia. O. Jeszcze w wodzie byłeś? Jakim cudem się otrząsałeś z kropel tu? Dobra, jedzenie, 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 jedzenie. Musi być jedzenie koniecznie. Czwarty odcinek i następne będą dłuższe, więcej będę robić rzeczy, postaram się i będą bardziej poważniejsze, no więcej rzeczy się zrobi. W sensie, czy mogę wam obiecać? No postaram się, żeby ta seria jakby miała ręce i nogi, żeby dobrze wyglądała i tak dalej. Spawna, to wiadomo, gdzie mam spawn, więc fajnie. O, trzy akurat na łóżko starczy, ale mam nadzieję, że nie będę musiał zmieniać bazy. Chociaż w drugim odcinku była nowa baza, więc... 4. Ale żadnego mięsa nie dostałem. Niestety i to jest minus właśnie teraz. Żadnego mięsa nie dostałem od owcy, jako tako, niestety. I dlatego muszę teraz właśnie szukać owce, które dadzą mięso, albo inne zwierzęta, które dadzą mięso, tak? Parkour po drzewach oczywiście. Oj, no jakim cudem mi się nie udało. Krowa. Dawaj, dawaj. Dobra, nawet na surowo, dawaj. O, skóry. To jest, akurat skóry się przydadzą też. Tak, chciałem tak sprawdzić z ciekawości po prostu. Leather to są po angielsku skóry. Warto wiedzieć, już wiem wszystko. To wersja 1.0.0, to jest ciekawa była wersja stara, stara, ale jara. No, teraz mogę na sprincie, chociaż bez sprinta też można normalnie skakać tu. Czy ja muszę dwa razy W, czy nie? O, żeż kurwa, niestety muszę. Niestety muszę. Dwa razy W.
O, tak jakby ktoś to postawił specjalnie, to było podejrzane. Podejrzanie to wyglądało. I super, mam pół życia, nie? Jeden głupi ruch, jeden niemądry ruch i zginę po prostu. Tak, miecz się skończył, fajnie. No tak. Super, dzień doberek. Swoją drogą, może znajdę. To zgubiłem, zobaczymy. Oczywiście trzeba dwa razy W nacisnąć, nie? Ale fajne jest to i pozytywne bardzo, że oni się spełnią. Może znajdę, może znajdę. A tak przy okazji, no trzeba no, upolować na zwierzęta trochę. O. Pomóż mi. No fajnie, dobra. Raw beef to się nazywa. Nie wiem, tak z angielskiej nazwy tak jestem ciekawy, po prostu dlatego sobie tak sprawdzam. Znowu się zespełnił. Hop, hop, hop. Może spędzę noc na jakimś drzewie. To jest też dobry pomysł. Robinson Crusoe swoją pierwszą noc na wyspie, na bezludnej wyspie właśnie spędził na drzewie. Tak, nie chcę wam książki spoilerować, ale tak było. W sumie nie wiem, czy w filmie tak było. Ale Daniela Defoe w książce tak było. Mi się zawsze przypomniał, swoją pierwszą noc spędził na drzewie właśnie. Więc swoją drogą, fajny film i fajna książka, fajna powieść. Polecam, w sensie, no, klimaty survivalu i tak kojarzy się z Minecraftem i to bardzo z Minecraftem w sumie. Więc tak. Tak jest. Jak Robinson Crusoe, niczym Robinson Crusoe, spędzę pierwszą swoją noc na drzewie. Znaczy, no nie pierwszą noc, z taką różnicą, że nie pierwszą noc. Tylko po prostu którąś tam noc spędzę na drzewie. O, o, o. I tak to z taką różnicą. Dobra, trzeba coś zjeść. Okay. Tak, bądźmy jako Robinson Crusoe. Niczym Robinson Crusoe normalnie. Bez kitu. Bez miecza to słabo.
O ty. Bańcu ty. O kurwa, jajce. O, ten się teleportuje oczywiście. Od wersji 1.0.0, tej oryginalnej pierwszej, to chyba Endermany się pojawiły. Chociaż nie wiem, czy były wcześniej, może były wcześniej, nie pamiętam. To byłoby na tyle w tym odcinku, jeżeli wam się spodobał. O, ale siedzi grzecznie. Tak, żeby było klimatycznie oczywiście. Z łopatą w ręku idę spać. Komentujcie, łapki w górę. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, udostępniajcie, piszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. Mam nadzieję, że miło się oglądało, że fajnie. Do następnych odcinków. Na razie, cześć, hej, siema. Mam nadzieję, że następne odcinki będą lepsze, że więcej zrobię rzeczy. Natalia posłusznie kuca, jest bardzo posłusznym psem, raczej wilkiem, wilczurem. Tak, pozdro dla Natalii i Bartka oczywiście, tak. Dla moich dwóch psów, dwóch wilczurów. Dobra, do następnych odcinków, na razie, cześć. Oczywiście. No. Tak, dobra. Idę spać. Dobranoc. Dobranoc, Natalia. Nie wiem, gdzie Bartek się podział, ale... Na razie, cześć, do następnych.
Ta di da di da ta di da di da ta di da di da ta, nie zapomnij o dzwoneczku dla glowerka, ta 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 ta.
Models popping bottles.